Masz na imię Marian i mieszkasz w...
No gdzie się da.
gdzie się da.
Tak.
Powiedz mi, jak sobie radzisz na co dzień?
No po prostu znam tutaj dużo ludzi, znajomych, ten mi kupi to, ten mi da to. No i tak sobie radzę. Dzień na dzień.
Mhm. Masz problem z alkoholem.
Tak.
Jesteś chory na padaczkę.
Tak. No tam troszkę jest, troszkę więcej choroby.
Powiedz mi, jak sobie radzisz z jedzeniem? Jak sobie radzisz na co dzień z tym, żeby się utrzymać?
No dawałem mi z opieki, z tego z boksu, nie? No tylko obiady, nie? A tak sobie, tu sobie, ten mi kupi to, ten mi kupi to i tak sobie daję radę, no. Mieszkam teraz tutaj, bo w Prudniku tą pierwszą żoną mieszkałem tam chyba z dwadzieścia pięć lat. Już mam dorosłe dzieci, wnuki mam. I jak to się mówi, no, pomagają mi. Tylko żebym nie pił, o. Ale jak tu nie napić się, jak człowiek nieraz się spotka z kimś, po tylu latach się nie widzi, to człowiek się napije, no czemu nie? No. No nie mogę powiedzieć złego słowa na tą rodzinę swoją, bo zostałem ostatnim bratem i ostatnim wujkiem. Dbają o mnie. Tylko nie pij, wujek albo bracie, dojść do siebie, nie? Ale jak dojść? Ale tu nie idzie. Tak, pomagają. Nie mogę powiedzieć marnego słowa. Tylko żebym nie pił. Ale jak tu nie pić, jak człowiek, ile też może być na czyjejś łasce? No. No to sobie tak dorabiam sobie różnie. No, no obojętnie. Kostka, nie? Łopata, kilo. No takie rzeczy, no. Tu naprzeciwko chce mnie wziąć do roboty. Ale jak? Jak człowiek się cały telepie. Muszę stopniowo, stopniowo dojść do siebie. No.
A do roboty jestem dobry.
Mówiłeś, że kładłeś kostkę brukową.
Tak. No i każdą jedną robotę. Znam się trochę na tej robocie. Ale co? Miałem wyjechać do Niemiec. Nie wyjechałem, bo upadłem. Taką rękę miałem. I popatrz pan tutaj, o widzisz pan, o, złamane nawet nie byłem, bo nie byłem zarejestrowany. Nawet nie byłem u lekarza. Ale myślę, że dojdę pomału do siebie i ustatkuję się. Tylko że no nie ma, nie chcę przy kimś być, żeby mi tam rodzina pomagała czy coś. Muszę sobie poradzić sam. Tylko muszę dojść do siebie. No. Najważniejsze, żebym tylko miał kąt swój, wodę, żebym się wykąpać i tak dalej. Takie coś mi się rozchodzi.
Czy gdybyś miał szansę, jakąś pracę, mieszkanie, czy zmieniłbyś swoje życie?
Tak. Oczywiście, że tak. Na sto procent. Nie kłamię, no. Jestem, na mnie mówią proboszcz, bo jestem bardzo wierzący. A oni wiedzą, jak się przysięgnę, to ja słowo dotrzymam.
Nie chcesz iść do Markotu, dlatego że niedaleko mieszka twoja była żona.
Naprzeciwko. Szczerze mam odpowiedzieć?
Tak.
Już wcześniej, żebym był u Branicach i na Prudniku jak pracowałem, to ona w tym czasie sobie znalazła już.
Po prostu cię zdradziła, tak?
Tak. A mój honor jest ważniejszy.
Sam odszedłeś?
Tak.
Nie mogłeś znieść zdrady.
Tak jest.
Jak długo to już trwa? Kiedy wyszedłeś z domu?
Gdzieś będzie koło dwóch lat. Nie pamiętam.
Czyli od dwóch lat nie mieszkasz już z żoną, tak?
Tak.
Dwa lata to jest bardzo długo w takim ciężkim stanie. Bez mieszkania, bez prysznica.
No jest ciężko, ciężko.
Jak to było na początku?
Wszystko okej było. W porządku wszystko było. Tylko poszedłem do Branic, pracowałem w Prudniku, tam u rodziny, u Szyszońca. Wszystko było okej. No a w tym czasie ona sobie zdążyła sobie już, jak to się mówi, swoje zrobić i to wszystko. Sama mi się przyznała.
Masz dzieci?
Tak.
Ile masz dzieci?
No z pierwszą dwoje. A już są dorośli. A tutaj, z tą teraz co byłem, to jeden ma trzynaście, a córka ma chyba dziesięć.
Masz z nimi kontakt?
Tak. Tylko nie pojadę w takim stanie jak jestem, nie? Bo dla mnie to jest wstyd.
A czy oni starają się ciebie znaleźć gdzieś tutaj?
To dzieciaki te małe?
Tak.
Nieraz ona tutaj przyjeżdża z nimi, to się widuje, nie? Bo tutaj blisko tutaj siedzę i piję, nie? Teraz chyba pojadę, nie wiem. Któryś dzień muszę jechać, bo tam jeszcze mam jeszcze ciuchy robocze. Muszę zabrać te, do tej roboty te ciuchy. Ale dopytuję się tak i tak. To tam jak, co.
Wyszedłeś z domu i co zrobiłeś? Te dwa lata temu, jak to się stało?
I tu sobie znalazłem, raz tutaj byłem, raz tu, raz tu. I tak po trochu tu trochę, trochę, tu trochę, tu trochę.
Ale to zawsze były pustostany?
Trochę u rodziny byłem. A później już odjechałem stamtąd. I tutaj jestem teraz cały czas na tym pustostanie.
A rodzina nie chce cię ściągnąć do siebie?
Chcą. Tylko żebym nie pił. Ale się człowiek z tym się spotka, ten, się, ten przyjedzie, ten przyjedzie.
To jest...
Człowiek się nie widzi tyle lat, no to człowiek wypije, no. Nie rozrabiam ani nic. Spokojnie wszystko. Tylko nie pij, wujek. Albo bracie, nie pij. I tak to jest, no. A mam słuchać tak, jak to się mówi, biorę, wychodzę i to wszystko. Przyjeżdżam z powrotem tutaj.
No dobrze, a gdybyś dostał tą pracę i to mieszkanie, czy faktycznie rzuciłbyś alkohol?
Tak. Na sto procent.
Czy ktoś już wyciągał do ciebie rękę i starał się tobie pomóc?
Tak, rodzina.
Nie wyszło.
No nie wyszło.
Co się stało?
Że pije, no. A jak tu nie pić, jak serce boli?
Czy w jakiś sposób sobie tutaj w tym pustostanie na Grunwaldzkiej pomagacie?
No każdy się szanujemy, no.
Adam zbiera złom, czy ty też?
No idę nieraz, czemu nie?
Mhm.
A mi się coś trafi, to też wezmę.
A jak dużo udaje wam się zebrać pieniędzy? Czy to wystarcza w ogóle na, na dzień jedzenia?
No raz tak, raz tak. Ale mnie już tutaj znają wszyscy to, także nie mam problemu, no.
Ludzie są życzliwi i dają ci jedzenie?
Tak. Tylko że nie każdy. Powiedzą, idź do roboty.
A czy spotykacie przemoc?
Przemoc to znaczy, co to jest?
Czy ktoś na przykład podchodzi i stara się ciebie bić, krzyczy na ciebie?
No nieraz tak. Nieraz tak.
Komuś przeszkadza to, że jesteś bezdomny, tak?
Tak.
Co wtedy robisz? Jak reagujesz?
Co raduje? Ile dam rady, tyle sobie daję rady. Też mu nie pozwolę, żeby mnie też zlał. Ale no nieraz już nieprzytomny jestem, to już każdy mi je popnie i padam.
Mówiłeś, Marian, że jesteś pięćdziesiąty czwarty rocznik, sześćdziesiąty czwarty.
sześćdziesiąty czwarty. Tak.
To już niewiele czasu ci zostało do tak zwanej emerytury. Czy masz za sobą tyle przepracowanych lat, żeby dostać emeryturę?
Muszę jeszcze przera-, yy, przepracować przynajmniej dwa lata, bo ten lekarz, co się leczę u niego, da mnie na rentę.
I to jest warunek, tak?
Tak. Ale muszę państwowo przerobić. Ale jak tu przerobić, jak ja mam komorników dwóch? Co na nich będę robić? Ja też muszę z czegoś żyć.
Powiedziałeś, że masz dowód osobisty, ponieważ na podstawie tego dowodu otrzymujesz zasiłek z Miejskiego Ośrodka Pomocy Społecznej.
Tak. Tak.
Czyli mając dokumenty, jesteś w stanie podjąć pracę,
Tak.
możesz wynająć mieszkanie, czyli możesz wrócić normalnie do społeczeństwa.
Tak. Oczywiście, że tak.
Czy zdarza ci się spotykać z ludźmi, którzy starają się naciągnąć ciebie, na przykład na pożyczkę albo na kredyt, żebyś wziął dla nich?
Tak.
Czy, czy odmówiłeś kiedyś, czy też tak się stało?
Zależy komu.
Ale jako główny pożyczkobiorca, czy jako żyrant?
Teraz mi ciężko to pojąć. No zwyczajnie, no, no, że jak to się mówi, że mogą wziąć na mnie, no.
Mhm.
W taki sposób.
Czy twoje kłopoty właśnie z komornikiem mogą się brać z tego, że te raty są niespłacane?
Tego nie mogę powiedzieć, bo nie wiem. Ja tylko komornicy to są co za alimenta, nie? Takie coś. A tak nie mam nic.
Nie otrzymujesz żadnej korespondencji.
Nie.
A skąd wiesz, że musisz iść na pocztę odebrać właśnie zasiłek? Skąd masz tak...
No idę do moksu i się dowiem.
I oni ci przekazują, tak? Takie informacje.
Tak, czy, czy już mam, czy nie. W taki sposób i idę sobie i odbieram.
Widzę, że nie masz butów.
No nie wiem, zgubiłem gdzieś.
Ale nie masz w ogóle butów, czy po prostu dzisiaj tak wyszedłeś w klapkach tutaj?
Mówię panu, zgubiłem gdzieś jeden but.
Mhm.
No i to wlaśka wyszedłem, bo nie mam zastępczych. No musiałem zgubić, bo popatrz pan, jak żem padał.
No tak.
No i nie pamiętam nic.
Jak długo jeszcze jesteś w stanie wytrzymać takie życie?
Szczerze? Długo nie potrzymam. Jeśli się nie ogarnę, to się długo nie utrzymam.
Czy miałeś już chwilę zwątpienia?
Tak.
Jak sobie z tym poradziłeś?
Przetrzymałem to.
Obecność kolegów ci pomaga?
Tak. Nie każdy, ale przeważnie pomagają mi.
Gdybyś był z rodziną, byłoby ci łatwiej.
A wie pan, jak to jest? Raz tak, raz tak, no i Chciałbym sobie sam założyć tą rodzinę i już, tylko żeby miał ten kąt swój i już. Więcej nic nie pragnę.
Co byś mógł powiedzieć ludziom, którzy są w podobnej sytuacji jak ty?
Żeby w życiu nie doszli takiego czegoś, jak ja doszedłem. To to jest przykre.